Dlaczego odeszłam z Natsu World? O.
Hejka kochani, ostatnio działo się naprawdę
Ty kurwa, ona teraz wygląda, jakby była żoną kapitana Jacka Sparrowa. Ej, szczerze, Patrycja, nie wiem, czy schudłaś, czy po prostu coś zmieniłaś w swoim wyglądzie, jeżeli chodzi o tą paskę i tak dalej, że to totalnie zmieniło twój look, ale w tym wydaniu zabrałbym cię na łajbę, naprawdę.
bardzo dużo rzeczy w moim życiu prywatnym, ale też tutaj w internecie bardzo dużo domysłów na przeróżne tematy, także stwierdziłam, że przyjdę tutaj i po prostu Wam sama o tym powiem, przedstawię Wam też moją perspektywę. Dużo osób zastanawia się ogólnie, dlaczego odeszłam z Natsu World. I właśnie w tym filmiku postanowiłam Wam to wszystko wyjaśnić. Wiem, że bardzo dużo osób czekało właśnie na wyjaśnienia z mojej strony, jak to wygląda wszystko z mojej perspektywy. Także jestem tutaj i
Kurwa mać, ale bym cię na maszt posadził. Nie no, naprawdę, bardzo ładna piratka, mega mi się podoba. Może nie mega, ale pierwszy raz zobaczyłem taki prawdziwy urok Patrycji. Jeszcze tak usta jej się układają, jakby takie przygryzała, tak. No.
dzisiaj mam
Ale usta to jak pontony, stary. Ale w momencie, w którym byłby jakiś wypadek na morzu, to możesz na nich odpłynąć. Bezpieczna przystań.
zamiar rozwiać wszelkie wątpliwości, jeśli chodzi o ten temat. Mam wrażenie, że te miesiące zleciały bardzo szybko i też podejmowałam bardzo dużo spontanicznych decyzji na różne tematy. Miałam bardzo dużo różnych rzeczy w życiu prywatnym i biznesowym. Na samym początku może opowiem
Stary, nazwałem się Pepą. Właśnie wiesz co, tak szczerze żałuję, że kiedyś nazwałem ją świnką Pepą, bo to delikatnym wiralem poszło.
Toja 123 przesyła 2 zł i 91 groszy.
I ona chyba mnie przez to nie lubi. A dzisiaj naprawdę robiłbym abordaż, no.
Wam, jak w ogóle dołączyłam do projektu, a w zasadzie wprowadziłam się, bo nie wiem, czy wiecie, jeśli uważnie oglądaliście ten odcinek, to dobrze wiecie, że ja się tam wprowadziłam, a nie dołączyłam. I taka była komunikacja od początku. Wiem, że wy widzowie mogliście zrozumieć to trochę inaczej, bo wyglądało to tak, jakbym dołączyła, ale główny zamysł był taki, że po prostu miałam się tam...
Ordon 1 przesyła 2 zł i 91 groszy.
I tak też się stało, członkowie Natsu World zrobili dla mnie taką imprezę powitalną. Byłam naprawdę bardzo podekscytowana tym dniem, cieszyłam się, że będę mieszkała znowu w większej grupie
Ej, fajnie, bo ona sobie takie brwi na żel postawiła.
osób, bo pamiętam za czasów Teamu X sprawiało mi to ogromną przyjemność. Jest większa motywacja do działania, wiecie, kiedy otaczają Was młodzi ludzie w Waszym wieku z takimi samymi pasjami jak Wy macie, czyli w tym przypadku wiadomo tworzenie kontentu.
<laughs>
Fajnie jest właśnie budzić się i po prostu widzieć osoby, które mają taką samą motywację do działania, tak jak Ty na przykład, i możecie razem tworzyć fajne rzeczy. Także było to dla mnie coś wspaniałego.
Tak, bezdomni też mają taką motywację. Wstają rano i spotykają się z ludźmi, którzy domu nie mają. Mają motywację, żeby się wspólnie napierdolić. Co nagada, na Boga? Po prostu biznes is biznes, tak jest łatwiej. Ktoś za to płaci i tyle. No nie ma co wokół tego historii jakiejś tworzyć.
Wielce emocjonalne podejście.
I bardzo się cieszyłam z takiej możliwości. Ale jak to w ogóle się stało, że znalazłam się w domu Natsu World? Tak jak wiecie, bardzo dobry kontakt miałam z Nati cały czas, przez cały projekt Team X tak naprawdę, przez tą drugą edycję. Znałam się też z Pauliną, z Olą i dodatkowo bardzo często spędzałam czas z Dominikiem. Także chcąc czy nie chcąc, powoli
Dobra, teraz pytanie brzmi, czy z Dominikiem, czy na Dominiku? Czekajcie, nie... Sprawdźmy jedną rzecz tylko. Pam, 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 pam. Dobra, nieważne.
wdrażałam się w ten projekt, po prostu często do nich przyjeżdżałam, kiedy jeszcze nie wprowadziłam się do nich finalnie. Fajnie nam się spędzało czas, dogadywałam się ze
Ej, z racji takiej, że w tle jest łóżko, to wydaje mi się, że jest jakaś zła informacja, drama i ktoś kogoś skrzywdził.
wszystkimi i po jakimś czasie dostałam propozycję, żeby się do nich wprowadzić. Stwierdziłam, że czemu nie, jestem dosyć młoda, więc po prostu mogę spróbować. Pomyślałam, że to też będzie taki bardzo fajny kolejny krok właśnie po Teamie X, żeby mieszkać dalej z większą grupą osób i cały czas robić to, co robię. I na samym początku nie zdałam sobie sprawy z tego, jak bardzo ciężko będzie mi pogodzić projekt i moje prywatne sprawy, w sensie prywatne, biznesowe i tak dalej. Nie spodziewałam się, że będzie to dla mnie aż tak ciężkie. Planując to wszystko, moje dołączenie i tak dalej, po prostu nie spodziewałam się, że będzie mi aż tak ciężko to zrobić, po prostu. Ja jestem dosyć ambitną osobą
Kurwa, ciężko to jeśli przede wszystkim obiektyw w kamerze przetrzeć, no śnieży ci ten ekran jak skurwysyn.
i totalnie nie spodziewałam się, że będzie mi aż tak ciężko pogodzić moje prywatne projekty i projekt Natsu World, ale szczerze Wam powiem, że przeliczyłam się, bo już po
Prywatne projekty. Jakie projekty ma Patrycja Mołczanow oprócz tego, że nagra film raz na miesiąc i TikToka nagra?
paru miesiącach zaczęłam zauważać po prostu, że nie podołam fizycznie. Byłam coraz bardziej zmęczona, coraz bardziej zdenerwowana z tego wszystkiego, bo naprawdę może się wydawać, że praca influencera jest prosta, ale jednak za tym wszystkim idzie dużo stresu.
Phe!
Ja na przykład jestem taką osobą, że chcę mieć wszystko perfekcyjnie zrobione i bardzo mnie męczy
Kurwa, jakiego stresu, kobieto! Kobieto, stresować to się może samotna matka. Natomiast, nie wiem, bo mnie to wkurwia, influencerzy, zauważam jedną należność. Zazwyczaj to nie influencerzy, a influencerki narzekają na to, jaka to ich praca ciężka nie jest, ile to ich stresu nie kosztuje, wyrzeczeń. Kurwa, kobieto, wypierdalaj do jakiejś pracy etatowej na 10 godzin, przy okazji stresuj się, że nie wiadomo, czy twoje dziecko będzie miało co wpierdalać, albo w co się kurwa ubrać do szkoły, będzie wyśmiewane, że chodzi w tanich ubraniach kurwa z targu, to wtedy poczujesz, co to znaczy prawdziwy stres. Dla ciebie stresem jest kurwa to, czy twój film zrobi 100 tysięcy wyświetleń, czy 50, no. No taka jest prawda. Nie wiem, mam wrażenie, że tym influencerkom wszystkim to odpierdoliło. One najchętniej by tylko chodziły, kurwa, pachniały, robiły zakupy w galeriach.
I nagrywały, kurwa, deale na tym. Na Instagramie. A jakby takiej przeciętnej influencerce przyszło nagrać deala, wstawkę na YouTube dwuminutową, to ona by się zesrała. Kurwa, 2 minuty na pamięć się nauczyć? Zmontować to nie, no przesada. Przeciętna influencerka jedyne co w życiu potrafi zrobić, to złapać za telefon, pokazać, że w tym momencie je właśnie batona pierwszy raz w życiu, krzyczeć, że to jest jej ulubiony baton i ona od 2 lat codziennie go je, poprawia kurwa cerę, lepiej się czuje i ma więcej energii, no i oczywiście zwiększa jej kondycję, a to tylko dlatego, że to wszystko jest w briefie kurwa napisali, który sobie z komputera czyta. Bo na pamięć się nauczyć nie mogła.